Musimy uwolnić warię! Nareszcie jest mój! <grym wytkujesz> Mówiłaś, że pomożesz nam w potrzebie! Jesteś nam potrzebna! <grym wytkujesz> Co? Co się dzieje? <grym wytkujesz> Hej, nie wyrywaj się! Wstrętne elfy. Nie można im ufać. Wstrętne? <grymne> My przynajmniej nie boimy się wody. A! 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 O, uratowaliście mnie. Nie ma o czym mówić. Chodź. Dziękujemy ci za pomoc. Wiedziałam, że mogę na ciebie liczyć. <grymne> Wszystko gra? Nie skrzywdzili cię? O! Byli tacy okropni! Cieszę się, że się stamtąd wydostała! Pułapka nie zatrzyma ich długo. Chodźmy stąd to powinno pomóc. Dopóki nie zniszczymy pułapek riksela, ktoś może ucierpieć. Kto wie, ile ich jeszcze jest? E, ja wiem. Zabrałam tę mapę Rikselowi, kiedy akurat nie patrzył. O, to wspaniale waria! Powinnaś ją dać Simo. Juko i ja odprowadzimy Flair i Onchao na łąkę jednorożców. Waria, wybacz, że nie zabierałam cię na nasze wyprawy. Chcesz wziąć udział w następnej misji? Będziemy szukać ojca Onchao, króla Ono. Zapowiada się przygoda? Pisze się na to! <głos> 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 Mamy świetne wieści! Wiadomo, gdzie są pułapki. Zlikwidujemy je raz, dwa!